Jak dobrze, że tego słuchasz. Nasz boski przyjaciel zaprasza cię na 10-dniową wyprawę na pustynię, w głąb ducha. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje dzieło ojca Józefa Shriversa zatytułowane Boski Przyjaciel. Myśli rekolekcyjne. Czytając tę książkę przez 10 dni, lepiej poznasz Pana Jezusa i siebie. Józef Schrivers, Boski Przyjaciel. Myśli rekolekcyjne. Duszo droga, o jak bardzo Pan Jezus pragnie udzielić Ci tych rekolekcji. Choćbyś w czasie tych dni o jeden tylko krok zbliżyła się do Niego, już byłby szczęśliwy. Ale nie będziesz tylko szła ku doskonałości. Jezus doda Ci skrzydeł, abyś leciała. Natchnie Cię ufnością bez granic względem dobroci Jego nieskończonej. Przy zupełnym i bezwzględnym niedowierzaniem samej sobie. Na tych dwóch skrzydłach wzniesiesz się na szczyty miłości. Powstała ta książeczka daleko, bo pod grzbietami śnieżnego Ałtaju, w maleńkiej mieścinie południowego Sybiru. Jak autorowi przy pisaniu tych kartek duchowe przestawanie ze Zbawicielem było źródłem najmilszej pociechy i osłodą chwil wygnania, tak życzy gorąco każdemu, co weźmie to dziełko do ręki, by we wszystkich przykrościach i cierpieniach nie gdzie indziej szukał pociechy, tylko tam, gdzie jest ona prawdziwa i obfita i niezawodna. W Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Ksiądz Jan Rostworowski. Obrazki z życia Zbawiciela. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania nad tajemnicami życia Pana Jezusa. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela ojca Jana Rostworowskiego.
Cudowny połów. Morze Galilejskie, którego fale tyle razy nosiły Zbawiciela, którego wybrzeża były świadkami tylu cudów. Jest to rozległe jezioro, mniej więcej na 5 godzin drogi długie, na 2 godziny szerokie. Kształt ma prawie owalny, trochę podobny do winnego grona. Wschodnie jego wybrzeże, gdzie wyżyna perejska spada wodę stromą, urwiskami poszarpaną ścianą, jest ponure i puste. Brzeg zachodni przeciwnie, ma charakter łagodny. Jezioro rozlewa się tu szerzej, jakby w jedną wielką zatokę. Zamiast groźnych skał otacza ją wieniec zielonych pagórków. Wzgórza te schodzą gdzieniegdzie pod samą wodę, gdzieniegdzie cofają się w głąb, ustępując miejsca uroczym dolinom. Na głównej z tych dolin, zwanej Genezar, przytulona do północnego wału wzgórz, leżała wioska Betsaida. Pierwszy cud spełniony na Morzu Galilejskim dokonał się naprzeciw Betsaidy, gdzie wylot doliny Genezar zamyka się małą przystanią. Był ranek. Przywiązane sznurami do pala stały u brzegu dwie łodzie rybackie. Rybacy, stojąc po kolana w wodzie, płukali i rozpinali sieci. Byli to Szymon z bratem Andrzejem i obaj synowie Zebedeusza. Z dawna znajomi, a zbliżeni jeszcze bardziej po wspólnej pielgrzymce do Jana Chrzciciela, uprawiali teraz wspólne rzemiosło. Całą minioną noc spędzili razem na jeziorze. W tej chwili właśnie kończyli pracę, aby udać się na spoczynek po trudach. Już mieli odejść, gdy doleciał ich uszu daleki gwar zbliżającego się tłumu. Szmer głosów dochodził od północy spoza wzgórza zamykającego dolinę, która w tym miejscu przylegała do samego morza.
Była tam droga, która pod Betsaidę wiodła na południe do Kafarnaum i dalej aż do ujścia Jordanu. Tą drogą musiała zbliżać się wielka rzesza. Gwar był coraz głośniejszy. Znać było, że zaraz pokażą się tłumy na zakręcie okrążającym pagórek nad samą wodą. Rybacy stali patrząc. Ciasne przejście zaroiło się ludźmi. Rzesza wysypywała się coraz gęściej. W środku, otoczony gronem uczniów, szedł Pan Jezus. Zbawiciel szukał widocznie odpowiedniego miejsca na kazanie. Spostrzegłszy rybaków, stanął na chwilę. Zmierzył wzrokiem łodzie i brzeg przystani. Potem zbliżył się do Piotra i po łaskawym powitaniu poprosił go, by mu pozwolił wsiąść do łódki i z niej nauczać rzeszę. Odwiązano sznury. Piotr wprowadził mistrza i na jego rozkaz odbił od lądu. Przedstawił się oczom prześliczny widok. Dzień był pogodny. Spokojna tafla jeziora mieniła się w blaskach słońca. Na tle błękitu, o kilkanaście kroków od brzegu, kołysała się łódź Piotrowa. Na jej pokładzie stał Zbawiciel ucząc. Lud w malowniczych grupach zaległ wybrzeże. Na zielonych dolinach, wzgórzach była jakaś świąteczna cisza. Wszystko zdawało się słuchać słów Chrystusowych. O czym mówił Pan Jezus? Pewnie nauczał, że Królestwo Niebieskie podobne jest niewodowi zapuszczonemu w morze, albo kwasowi ukrytemu w trzech miarach mąki, albo człowiekowi, co posiał dobre nasienie na roli swojej, a znalazł potem konkol posiany przez wroga. Zbawiciel mówił długo. Piotr stał nieruchomy przy sterze i słuchał. Rozumiał dobrze, że treścią przypowieści Chrystusa jest praca ewangeliczna nad duszami ludzkimi. Pamiętał dobrze wyraźną zapowiedź Mistrza, że i on do tej pracy miał być powołany.
Osoba i nauka Zbawiciela pociągała go do siebie, ale budziły się i różne obawy. Właśnie w tej chwili wzbierała w jego duszy fala przeciwnych powołaniu myśli i uczuć, napełniając go smutkiem i niepokojem. Pójść za Chrystusem? Jak to? Więc odejść od wszystkiego, porzucić to śliczne jezioro, i łodzie, sieci, i własny domek w Betsaidzie, i rodzinę. Cóż się stanie z rodziną? Kto wie zresztą, jaki obrót weźmie całe dzieło Jezusowe? I jak tu wejść w całkiem inne warunki życia? Jak człowiekowi osiadłemu zapuszczać się na ciągłą tułaczkę bez własnego dachu nad głową? I z czym pójść pomiędzy ludzi? Któż posłucha rybaka, co nawet czytać i pisać nie umie? Na duszy Piotra osiadła chmura przygnębienia. Słowa Chrystusa wchodziły mu w serce. Czuł, że nikt nigdy tak nie mówił na świecie. I rad by dźwignąć się na te wyżyny, ale małoduszność ściągała go w dół, rzucając na pastwę niezadowolenia i niepokoju. Tymczasem skończyło się kazanie. Wiedząc, że rzesze nie rozejdą się, póki on się nie oddali, Zbawiciel nie chciał wysiąść na ląd. Zbliżył się do Piotra, spojrzał łaskawie na jego stroskane czoło i rzekł łagodnie: wypłyń na głębie. Nastawiono żagiel, ruszyła łódź Piotrowa. W ślad za nią puścili się Jan i Jakub. Byli już na pełnym morzu, gdy znów odezwał się Pan Jezus. Zapuśćcie sieci wasze na połów. Piotr spojrzał na niego zdziwiony. Nauczycielu, rzekł pokornie, ale z rodzajem cichego wyrzutu. Przez całą noc pracując, niceśmy nie ułowili.
Miało to znaczyć, na cóż czas tracić darmo w niestosownym miejscu i najnieodpowiedniejszej porze. Dość już mamy nocnego niepowodzenia, a przecież i zmęczeni jesteśmy. Stał przez chwilę niezdecydowany i chmurny. Nareszcie dodał z rezygnacją: Wszakże na twoje słowo zarzucę sieć. Zaczęło się wołanie z łódki na łódkę. Zdjęto i rozwinięto sieci. Przerzucono sznury. Niebawem obszerny niewód pogrążył się w wodę. Widać było na powierzchni tylko szereg pływaków i naprężone liny. Łodzie rozpłynęły się na długość sieci. Potem cicho skierowały się ku brzegowi. Pan Jezus siedział zamyślony na przodzie statku. Rybacy śledzili ruchy niewodu. Łodzie sunęły spokojnie. Powierzchnia wody między nimi była gładka i cicha. Nagle rzuciła się duża ryba, zatrzepotała w powietrzu, plusnęła i skryła się na powrót. Piotr drgnął. Ale zanim zdążył przypatrzeć się uważniej, już w kilku innych miejscach powtórzył się gwałtowny plusk. Mignęły srebrne łuski wśród deszczu rozbitej fali. Patrzy zdumiony. A tu w łuku opasanym siecią jakby kipi. Plusk i trzepot, tysiące kręgów i małych wirów. Raz po raz pokaże się łeb rybi. To długi, śliski grzbiet, to różowe skrzela. Znać, że kłębią się przed siecią całe roje. Istotnie liny wyprężyły się zupełnie. Niewód poruszał się coraz ciężej. Piotr spojrzał z rozpaczą. Co tu począć? Do brzegu jeszcze kawałek, a tu sieć zaczyna pękać. Już widać w tyle ryby, co uciekły. Krzyknął na towarzyszy, aby zaraz krzyżowali sznury. Łodzie się zbliżyły. Było już niegłęboko. Rybacy i czeladź rzucili się w wodę. Ryb było takie mnóstwo, że dały się chwytać w kosze i czerpaki i gołą ręką. Pracowano bez wytchnienia, aż obie łódki pełne były po brzegi.
Póki trwała gorączka rybacka, nie było czasu na refleksję. Dopiero gdy ochłonęli na chwilę, spojrzeli po sobie zdumieni. Jak świat światem nie widziano takiego połowu na jeziorze. Zdumiewali się rybacy i czeladź, ale w duszy Piotra działo się coś więcej. Ogarnęła go głęboka rzewność. Zdawał się patrzeć na zdobycz trzepoczącą się w łodzi, a on stał cicho i patrzył w duchu na większe rzeczy, które odsłaniał mu promień Bożego światła. Więc to tak w służbie Zbawiciela. Więc można o własnych siłach męczyć się na darmo, a na jedno Jego słowo zdobywać tysiące. Poczuł w sercu żal i zawstydzenie. Wstydził się swego zwątpienia. Pojął, że źle i niegodnie oceniał dotąd osobę Chrystusa. Pewny był, że Zbawiciela nie uszły poprzednie jego myśli i rozumiał, że cudowny połów był odpowiedzią na jego obawy. Nie wiedział, co ma począć, bał się spojrzeć mistrzowi w oczy. Dopiero u brzegu, kiedy Jezus skierował się już do wyjścia na ląd, osunął się przed nim na kolana i rzekł z niewymowną pokorą: Wyjdź ode mnie, Panie, bom jest człowiek grzeszny. Dużo rzeczy mieściło się w tym serdecznym przyznaniu. Piotr i dziękował, i przepraszał, i oświadczał, że gotów już jest na wszystko i tego tylko pragnie, aby pójść za Chrystusem. Ale nad wszystkim górowała nuta pokory. Zdawało mu się, że stał się zbyt niegodnym powołania, więc prosi tylko, aby go Zbawiciel opuścił i nie przebywał dłużej w łodzi takiego grzesznika. Ale co innego myślał Pan Jezus. Spojrzał mu w oczy z niewypowiedzianą dobrocią i rzekł poważnie: Nie bój się, odtąd już ludzi łowić będziesz.
Zbawiciel dawał mu do zrozumienia, że znał jego poprzednie bojaźnie i każe mu precz odrzucić obawę. Zapowiada, że mimo wszystko obierze go na apostoła i da mu tyle błogosławieństwa w połowie ludzi, ile dał dzisiaj powodzenia jego sieciom. Miało się już ku zachodowi, rzeż nie było już na brzegu. Gdy Jezus wysiadł z łodzi i skierował swe kroki na drogę do Kafarnaum, nie szedł już sam, bo towarzyszyła mu gromadka rybaków, Piotr z Andrzejem i synowie Zebedeusza. Prezentowane rozmyślania pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela autorstwa ojca Jana Rostworowskiego. Książkę oraz audiobook nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.